Boję się potem chodzić. Ostrożnie. O.
A w ogóle się nie ruszają.
No. To jest Muzeum Figur Woskowych.
W czasie rzeczywistym, ale oczywiście też ta audycja
Dzień dobry. Idziemy na lumpy. Misja znalezienia czegoś fajnego w lumpie, kolorowego, ciekawego, skończyła się porażką. Nic nie kupiłam, więc plan jest taki. A, albo jutro pojadę do innego lumpa czegoś poszukać jeszcze. B, będę szukać na Vinted. Nie chcę B, bo to zajmuje mi tyle czasu i tak nie lubię szukać na Vinted. Nie wiem, czy też tak macie. Dajcie znać, ale mi szukanie na Vinted zajmuje kupę czasu, a i tak mam wrażenie, że nie znajduję niczego godnego uwagi.
Wydrukowane prezentacje, z których się myśmy nauczyli.
Sypię intensywnie. O kurde.
Czekam na moją gościnię, a w tle oglądam sobie podcast Kajam się. Mówiłam Wam w ostatnim odcinku, że to jest moje odkrycie 2024 roku. Nie wiem, czy już wspominałam, ale nie mam talentu do fryzur. Co widać? Przed chwilą miałam wałki, myślałam, że po prostu jak zdejmę, to idealnie mi się ułoży moja grzywka, wiecie, wszystko perfect. No i jest jak jest, proszę Państwa. Kulisy nagrywania podcastu, kochani, tak wygląda studio. Dwie lampy, które będą włączone wkrótce. Majki już podłączone, komputer, taki tutaj stroik, patrzcie. No, będzie się działo. Będzie to odcinek z podsumowaniem zeszłego roku. Nowy rok, stare my. Słuchaj, Aniu, jak się czujesz w tym 2025?
Nie czuję tego chyba, że jesteśmy w 2025. Nawet jak to powiedziałaś, to miałam takie, o co chodzi?
Po ciężkiej podcastowej pracy czas na kulturę, moi drodzy. Jak widzieliście, byłam w kinie na Babygirl, czyli nowym thrillerze erotycznym z Nicole Kidman w roli głównej. Pamiętam, jak pierwszy raz obejrzałam trailer tego filmu, będąc w kinie na czymś tam innym, to pomyślałam sobie, kurde, gdyby nie logo studia A24, to myślałam, że to może być 50 twarzy Greya w jakiejś nowej, odświeżonej wersji. Natomiast mówię, okej, studio A24 to może być coś dobrego jednak. Opinie też były raczej pozytywne, więc z chęcią po prostu poszłam na ten film i raczej się zawiodłam, mówiąc zupełnie szczerze. Film opowiada o kobiecie w średnim wieku, która ma męża, ma dzieci, bardzo dobrą karierę, no ogólnie wiecie, praktycznie idealne życie. Natomiast na pewnym etapie swojej kariery do jej firmy przychodzi młody stażysta i ewidentnie rodzi się między nimi jakieś napięcie. Nie uczucie, ale raczej takie napięcie erotyczne. No i w pewnym momencie rozpoczyna się między nimi romans, bo mają bardzo podobne potrzeby seksualne, które bohaterka grana przez Nicole Kidman przez wiele lat skrywała i uważała za dziwne, a wręcz niepokojące. Dodatkowym atutem tego filmu jest na pewno to, że to nie jest młoda bohaterka, tylko bohaterka w średnim wieku, która, wiecie, można sobie pomyśleć, że już całe życie po prostu ma za sobą i już Raczej nie dotyczą ją takie tematy jak jakiś wstyd przed swoją seksualnością, a tymczasem nic bardziej mylnego. Do tego jest to ciekawy komentarz post-MeToo, bo jest tam też temat zgody, który w przypadku tej dwójki bohaterów jest dość problematyczny, zważywszy na ich zainteresowania. Ale mimo tego, że ten film zapowiadał się naprawdę dobrze i zapowiadało się, że to będzie taka dosyć, wiecie, intensywna analiza psychologiczna jednak tych bohaterów, że czegoś więcej się dowiemy, dowiemy się, co im w duszy gra, co mają w głowie, to kurczę, w pewnym momencie się to po prostu zamazało totalnie, doszła do tego jakaś niepotrzebna intryga, która mnie na przykład w ogóle nie interesowała i była moim zdaniem zbędna. Pod koniec wątki praktycznie same się rozwiązują, nagle jeden z bohaterów po prostu znika z ekranu i potem tylko inni bohaterowie coś tam o nim wspominają, że gdzieś tam jest. No, finał zdecydowanie nie był satysfakcjonujący i więcej w tym filmie oczekiwałam właśnie takiego psychologicznego podejścia, że tak, to będzie thriller erotyczny, ale że mocno wejdziemy w głowy tych bohaterów, a w pewnym momencie mi po prostu tego zabrakło. Ale też mam wrażenie, że ten trailer był na tyle mylący, że część osób przyszła do kina obejrzeć właśnie 50 twarzy Greya czy 365 dni. I skutkowało to na przykład tym, że podczas scen erotycznych na publiczności pojawiał się śmiech, bo były one dość niestandardowe. Niestandardowe w takim sensie, że nieczęsto takie sceny erotyczne pojawiają się w filmie. I te sceny były bardzo niekomfortowe dla widza i były celowo tak zrobione, co ja bym uznała jako plus tego filmu jednak. No to ta reakcja publiczności była dla mnie taka: to nie jest śmieszne. Uważam, że ten film mógł być czymś więcej i myślałam, że będzie jakimś takim komentarzem, wiecie, społecznym, jakimś takim wejściem naprawdę do głowy bohaterów i zobaczeniem, co się kryje za tym, że mają takie, a nie inne fantazje erotyczne i że przez tak długi czas to ukrywali, a wyszło moim zdaniem bardzo przeciętnie. Dla mnie takie 6 na 10, jeśli miałabym w jakiś sposób to ocenić. Co ciekawe, po samym seansie wydaje mi się, że lepiej oceniałam ten film, bo z biegiem czasu, jak o nim myślę, to coraz mniej rzeczy mi w nim gra. I jest tam też taka scena, gdzie ten scenarzysta, grany przez Harrisa Dickinsona, tańczy, a raczej buja się bez koszulki do piosenki Father Figure George'a Michaela. I jak zobaczyłam tą scenę, to już wiedziałam, że po prostu to będzie viral na TikToku. TikTok kocha takie treści, kocha dobrze znane, stare piosenki w połączeniu z pięknymi postaciami, z pięknymi mężczyznami albo z pięknymi kobietami. Tak było przecież też w przypadku choćby Wednesday. I zawsze widząc takie zabiegi w filmie, zastanawia mnie, czy twórcy obecnie robią to celowo, aby takie sceny umieszczać, bo wiedzą, że później się to poniesie w mediach społecznościowych, a jak się poniesie w mediach społecznościowych, to wiadomo, że część osób pójdzie do kina, no i film zarobi swoje. Czy to po prostu my, słysząc jakąś starą piosenkę, już od razu, wiecie, mamy napływ nostalgii za czasami, w których tak naprawdę nie żyliśmy, bo pewnie większość osób, która teraz będzie ripostować tę scenę, nie żyła w latach 80. Ale tęsknota za starymi, dobrymi czasami i romantyzowanie czasów, w których się nie żyło, po prostu ma swój renesans od ostatnich kilku lat. Myślę, że to jest połączenie tego wszystkiego. Dajcie znać, co wy myślicie, czy twórcy celowo takie rzeczy umieszczają w filmach, bo wiedzą, że to będzie viral, no i będzie ta lawina pieniędzy i po prostu złotego deszczu na nich, czy jednak w kulturze jest jeszcze coś pięknego i po prostu tak na nas działa, że zakochujemy się w pięknych rzeczach, choć nieco nostalgicznych. Mam wrażenie, że w tym vlogu pojawia się dużo zimowych <laughs> krajobrazów, ale spadło trochę śniegu i muszę się nim nacieszyć. Ja ogólnie nie jestem osobą, która lubi zimno. Taki fun fact o mnie. Ja jestem zdecydowanie ciepłolubna, natomiast w Polsce sobie cenię bardzo mocno to, że mamy tą cykliczność, mamy 4 pory roku, które są zupełnie różne od siebie. No a jak jest zima, no to musi być śnieg. Tego śniegu jest coraz mniej i coraz rzadziej, dlatego jak już się pojawia, no to staram się czerpać i <laughs> chodzić na spacery. Powoli kończy się ten czas świąteczno-noworoczny. Ja zaraz będę wracać do pracy. Ale słuchajcie, pierwszy raz w życiu w ogóle miałam tak długi urlop, ten świąteczno-noworoczny. I tak długi urlop w ogóle, żebym nie wyjeżdżała nigdzie, tylko siedziała w domu, odpoczywała. I jestem zdumiona, jak bardzo udało mi się odpocząć i jak przyjemne to jest, że <laughs> wstajesz rano i nie wiesz, co będziesz robić, nie masz planu na ten dzień. Po prostu możesz wybrać cały dzień oglądania YouTube'a. To był taki okres Siedzenia w domu, trochę gnicia, nadrabiania filmów, seriali, małych przyjemności, oglądania YouTube'a w dużej <laughs> ilości. No, będę go dobrze wspominać. Naprawdę nie czuję, że to był zmarnowany czas, tylko że był taki mega, mega chillowy. I rzeczywiście jest trochę tak, że ten czas świąteczno-noworoczny to jest taki okres zawieszenia, kiedy trochę nie wiesz, co się wydarzy, nie wiesz, co masz robić, nie wiesz, który jest dzień tygodnia, która jest godzina, ale jest to bardzo przyjemne, bo jednak na co dzień mamy zazwyczaj wszystko zaplanowane, tym bardziej jak pracuje się na etat, no to wiecie, każdy dzień tygodnia właściwie wygląda tak samo, a tutaj jest taka niewiadoma i to jest super. I czy jest z tego jakiś wniosek? Nie wiem, może taki, że dorosłość jest czasem fajna, bo możemy robić co chcemy, tak mniej więcej co chcemy, bo jednak żyjemy w społeczeństwie i są jakieś <laughs> ramy tej naszej wolności. Natomiast możemy sobie czasem zaprojektować dzień tak, jak chcemy i może być fajnie. Życie jest czasem fajne.